Cześć, witajcie na moim kanale i chciałbym trochę poruszyć temat, co się dzieje z Pikterio aktualnie. Jako że zbliża się szkoła, no to trochę będę miał mało czasu. I w ogóle to się działo przez cały czas, kiedy robiłem Pikterio. Opierdalałem się. Tak. Nie miałem żadnego powodu, żeby zrobić. Nie wiem, co ja robię. Nie wiem nic, nic nie ogarniam już ostatnio. I nie mam żadnego pomysłu, jak to kontynuować dalej. Z tego też powodu uznaję Pikterio za możliwe, że nie wydam. A jeżeli wydam, to będzie jakiś cud. No. Pikterio ma w planach być kontynuowane, ale coraz bardziej mi się nie chce, coraz bardziej mniej robię. Mam dużo spraw na głowie, tym bardziej w tym roku szkolnym to w ogóle nie będzie czasu. Nie wiem, czy będzie czas. Nikt nie ma czasu. Ja nigdy, absolutnie nigdy nie mówiłem, że mam czas albo coś obiecuję. I trochę żałuję, że nie mam żadnej pomocy. Nic sam. I to trochę słabo. Pikterio będzie, obiecuję, ale na pewno nie w tym roku, nie najbliższym. Kurwa, może na po prostu, kurwa, chciałem coś rzucić. Bye bye.